Nawet nie wyobrażają sobie Państwo, jak wiele imprez będzie jedenastego listopada. Proszę bardzo, defilada wojskowa, siódmy przystanek Niepodległość, parada motocykli, koncert Niepodległości, muzea za darmo, Niepodległość na Ursynowie, ale my będziemy mówili dziś o Biegu Niepodległości. Dlaczego Bieg Niepodległości, stąd, skąd ta nazwa i jakimi ulicami pobiegnie? A może właśnie w tych ulicach jest cała tajemnica nazwy. Bieg Niepodległości. Zacznę najpierw od ozdoby biegu chyba, tak? Bo wszystkie dziewczyny, będą, które będą brały udział w biegu, przyciągną wszystkich innych. To pani Iwona Lewandowska, lekkoatletka, mistrzyni, za chwilę powiemy o tych medalach, które zdobyła. No i oczywiście organizator pan Marcin Kuriata. Witamy bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Dlaczego Bieg Niepodległości? Co się kryje za tą nazwą? Skąd ona się wzięła?
Bieg Niepodległości to najstarszy bieg organizowany przez Warszawski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Oczywiście ideą było uczczenie Święta Niepodległości, dlatego on od dwudziestu czterech lat odbywa się dokładnie w święto, jedenastego listopada. Ale tak jak pan redaktor wspomniał, Bieg Niepodległości to też trasa. Ta trasa ma mniej lat zdecydowanie, bo od dwa tysiące ósmego roku. To jest Aleja Jana Pawła drugiego w Warszawie i Aleja Niepodległości. To jest trasa Biegu Niepodległości.
To patrzymy teraz na tę trasę.
E, tak jest, ale jeszcze jeden aspekt to jest hasło, które obowiązuje od paru edycji.
Znajome ulice.
E, a hasło jest następujące: łączy ludzi wolnych. Chcemy, żeby em, obchodząc to święto, ludzie poczuli się ludźmi wolnymi i żeby w sposób radosny i w sposób no, fizyczny mogli poczuli, poczuli to święto.
Poczuli to po prostu. No właśnie, gdzie jest start, gdzie meta? Opiszmy dokładniej tę trasę.
Start i meta zlokalizowane w tym samym miejscu. Jest to skrzyżowanie Alei Jana Pawła drugiego i ulicy Stawki. Biegniemy prosto przed siebie Aleją Jana Pawła i Aleją Niepodległości do ulicy, do skrzyżowania z ulicą Rakowiecką, czyli do S G H.
Potem przebiegamy na drugą stronę ulicy i wracamy po drugiej stronie szeroko na trzy pasy z powrotem do mety. Trasa atestowana dziesięć tysięcy metrów, dziesięć kilometrów, pięć kilometrów w jedną, pięć kilometrów w drugą.
Z jakim zainteresowaniem i uwagą wpatrywała się w tę mapę pani Iwona, bo przecież w niedzielę o jedenastej jedenaście początek, tak?
Tak.
Tak jest.
Usłyszy pani sygnał, będzie strzał startera. Nie wiem, jak dokładnie to będzie wyglądało, państwo już wiedzą?
Ja mogę opowiedzieć dokładnie, ponieważ ja wszystko wiem. Na dwa dni przed biegiem mogę, mogę powiedzieć dokładnie, kto będzie starterem, chociaż może niech to pozostanie niespodzianką. Dokładnie o godzinie jedenastej zero osiem wystartują zawodnicy na wózkach i na rolkach. jedenasta jedenaście to też symboliczne, bo godzina jedenasta jedenaście, jedenastego listopada. Największa grupa, ośmiotysięczna, zawodnicy biegacze i na końcu zawodnicy Nordic Walking.
W Nowym Jorku nie było maratonu z powodu koszmaru Sandy. Michael Bloomberg chce przyjechać pewnie do Warszawy na Bieg Niepodległości, bo mu brakuje takiej imprezy. A pani Iwona ten bieg rozpocznie w niedzielę. I jakie jest to pierwsze sto metrów? Jest całkowita wiara w zwycięstwo wtedy? Czy się nie myśli jeszcze o tym, że ważne, żeby wystartować?
To znaczy trasę ja znam doskonale, ponieważ rok temu startowałam i wygrałam Bieg Niepodległości.
To nie tylko rok temu, ale jeszcze wcześniej też. Biegi warszawskie, na przykład te dziesięciokilometrowe, to trzy razy po kolei.
Tak,
dwa tysiące dziesiąty, jedenasty, dwunasty.
dokładnie. Jednak w tym, w tegorocznej edycji niestety nie mogę wziąć udziału. Jestem po bardzo długim sezonie, dość ciężkim okresie startowym i muszę zregenerować organizm, odpocząć.
Tak było w ubiegłym roku, przypomina pani sobie.
Jednak tak było. <laughs> Jednak stojąc na starcie takiego biegu, po prostu skupia się człowiek na tych emocjach, na tym, żeby jak najszybciej wystartować i, i jak najszybciej dobiec do mety. Wiadomo, to pierwsze sto metrów też nie może być...
Jak się stoi na starcie do takiego biegu, niezależnie w jakim to jest miejscu, Grudziądz, Watford, Birmingham, Paryż, Frankfurt, to wszystko miejsca, w których pani startowała i zdobywała laury. Nie jest ważne miejsce, ważny jest ten moment, żeby wygrać, żeby rozpocząć dobrze?
Moment rozpoczęcia oczywiście jest ważny, ale w biegach takich na długich dystansach nie ma aż tak wielkiego znaczenia, ponieważ to rozgrywa się na, tak jak maraton, to, to już są godziny, minuty, więc pierwsze sto metrów nie jest na tyle ważne jak na dystansie czterysta metrów, tak?
Ja chciałem powiedzieć jedną ważną rzecz i to jest podziękowania dla Iwony, bo Iwona jest znakomitą biegaczką, no najszybszą w tym roku w maratonie. Natomiast Iwona jest zwyciężczynią też Biegu Niepodległości z zeszłego roku i ona startuje i dla wyników sportowych, znakomitych wyników sportowych i startuje tak jak ci wszyscy amatorzy w Biegu Niepodległości dla idei. Cieszymy się bardzo, że startowała, że mimo kontuzji będzie obecna w tym roku na biegu, bo to mi obiecała. Będzie można się z nią zobaczyć, spotkać, będzie gościem specjalnym biegu.
I zaczyna ten bieg z takimi włosami. Jak można z takimi włosami biec? Przecież przesłaniają chyba <laughs> oczy. Jak pani to robi?
Nie, nie, nie.
To zaraz pokażemy. Proszę patrzeć na panią Iwonę, jak co ona robi z włosami, kiedy startuje.
No jeśli chodzi o start, to absolutnie trzeba czuć komfort. Nie wyobrażam sobie biec z rozpuszczonymi włosami, więc oczywiście muszę je związać.
I... Tak. Jeszcze jest w kadrze pani Iwona, ale za chwilę zobaczymy dokładnie, jak to... O, tak.
Najlepiej oczywiście jakbym, yy, najlepiej jeśli oczywiście nic, nic nie wystaje i mi nie przeszkadza. Chodzi o to, żeby nie, nie, nie rozpraszać się niepotrzebnymi rzeczami, bo wiadomo, najważniejszy jest yy, wynik na końcu.
O, świetnie. Weźmiemy sobie do serca razem z panem Marcinem taki sposób postępowania z fryzurą w czasie biegu, a myślę, że większość dziewczyn, które startują w tym biegu, większość pań również już zyskała kolejny argument, żeby startować, bo można to robić, każdy może to robić, prawda? Byleby tylko był przygotowany odpowiednio, byleby tylko wcześniej się do tego przygotował. Co przede wszystkim trzeba robić? Jeżeli w tym roku wpadniemy na pomysł, żeby wystartować w roku przyszłym, dajemy sobie rok.
Rok to długo. Rok to, rok to długo.
Rok to jest bardzo długo i myślę, że nie ma problemu, żeby, żeby przebiec taki dystans.
Mówicie to w taki sposób, że jak to jest, że rok to długo, to znaczy, że mamy naprawdę szansę, bo możemy sobie nad sobą popracować.
Oczywiście zależy, bo y, zależy kto na jaki wynik się nastawia. Y, jeśli ktoś chce po prostu tylko przebiec y, dystans, no to wystarczy po prostu y, zacząć biegać, y, zwiększać kilometraż i, y, i nie ma problemu, żeby, żeby przebiec y, i wziąć udział w biegu niepodległości na przykład.
Jakie to proste i jakie może być atrakcyjne.
Nawet, nawet, nawet w pół roku.
Pokażcie te koszulki, które tutaj są w studiu, bo to też coś oznacza. Jeden kolor i drugi kolor. Na przykład biało, na przykład czerwona.
Tak, to też jest, to też jest od dwutysięcznego,
Tak.
Proszę pokazać, panie Marcinie.
to też jest tradycja od dwa tysiące dziewiątego.
I to tak razem obok siebie teraz zobaczymy. O właśnie. I to jest też te, o, tak to wygląda.
Proszę bardzo.
Jedna strona ulicy będzie biała, druga czerwona?
Tłum, czyli startujący, otrzymują w pakietach startowych koszulki, albo białe, albo czerwone i ustawiając się w strefie startu są podzieleni zgodnie z tymi kolorami w odpowiednim w, w odpowie- po odpowiedniej stronie się ustawiają i to tworzy wielką, żywą, biało-czerwoną flagę, która też jest symboliczna, jeżeli chodzi o Święto Niepodległości.
I na końcu można oczekiwać nagrody. Ta nagroda jest i symboliczna, jednocześnie mm, taka, że chciałoby się ją wziąć do ręki i zawiesić na szyi.
To jest też symbol Biegu Niepodległości, bo w logotypie biegu pojawia się ten pierścień. Ten pierścień jest praktycznie od początku, pierścień sygnet, od początku biegu. To jest nagroda ufundowana przez Warszawski Ośrodek Sportu i Rekreacji dla zawodników, którzy zajmą pierwsze miejsca w kategoriach swoich. To jest srebrny sygnet. A w tym roku medal, który ukończą, który, medal, który otrzymają wszyscy, którzy ukończą bieg, również zawiera w sobie o taki element ruchomy i to jest właśnie ten sygnet, do którego nawiązujemy.
Proszę unieść odrobinę ten medal. Co radzi pan warszawiakom, jeśli chodzi o ten mecz, jeśli chodzi o ten bieg? Jak, o której godzinie powinni być na trasie, jak powinni się zachowywać?
E, powinni się przede wszystkim dobrze bawić i nastawić pozytywnie do tej imprezy, do tego święta, jakie będziemy mieli okazję razem przeżywać. Bieg zaczyna się o godzinie jedenastej jedenaście, o godzinie dziesiątej trzydzieści rozpocznie się rozgrzewka prowadzona przez instruktorów na scenie. Myślę, że proszę przyjechać troszkę wcześniej, ponieważ biegnie w tym roku osiem i pół tysiąca ludzi. Jeżeli ci ogromny, ogromny też tłum i pod względem logistycznym, jeżeli oni zechcą przyjechać, jeżeli większość zechce przyjechać em, samochodami.
Ogromny, ogromny sukces, to duża liczebność. Po dzisiejszej rozmowie i tak wszyscy będą wypatrywali pani Iwony Lewandowskiej.
No dokładnie, więc
<laughs> Pan Marcin Kuriata był również jako współorganizator tego biegu. Zapraszamy do zobaczenia, proszę Państwa, po prostu do zobaczenia w niedzielę.
do zobaczenia.